Akademia Leona Koźmińskiego, dzień otwarty studiów Biznes chiński, jak działać skutecznie na jedwabnym szlaku. Frekwencja dopisała, musieliśmy zamknąć rejestrację na cztery dni przed, ale myślę, że z wieloma uczestnikami dzisiejszego spotkania spotkamy się na jesieni. To już będzie trzecia edycja. Zajęcia pozwolą odpowiedzieć na pytania, w jaki sposób pozyskać partnera chińskiego, jak skutecznie z nim komunikować, jak dać dobrą usługę, jak wyegzekwować rzetelne wykonanie własnego zlecenia, jak pracować w firmach azjatyckich. Dzisiaj dyskutujemy na wiele takich tematów związanych z koncepcją transportowego nowego jedwabnego szlaku. Trzy debaty, rozmawiają przedsiębiorcy, rozmawiają menadżerowie kolejowi, właściciele spółek kolejowych oraz eksperci. Ta debata za chwilę.